Hej, cześć, siemaneczko, z tej strony ShotGrove, ja was witam w najnowszym odcineczku z Grove Vloga, czyli Człowiek Każdy. W odcineczku, w którym dzisiaj porozmawiamy na ten temat, jakim jest chodzenie po lodzie, czyli nastała zima, ja w ogóle mam ferie, tak by the way. I o moich przeżyciach z lodem oraz chodzenie po nim. To jest naprawdę całkiem ciekawa rzecz. I na dodatek dodam jeszcze do tego wyzwania z moimi kumplami, które robiliśmy. W takim razie zacznijmy może od tego pierwszego, co nie? Czyli chodzenia po lodzie. To będzie w sumie króciutkie. Tak opowiem o tym szybciutko, żeby nie było, żeby to tak was nie zanudzić, tylko takie delikatne wspomnienie, ponieważ jest już zima, nawet całkiem lód się u mnie na rzekach zrobił, można po nim chodzić, więc to sobie pomyślałem, dlaczego by dzisiaj nie nagrać na ten temat vloga. W takim razie, jak to było? Jakoś 2-3 lata temu z kumplami chodziliśmy normalnie sobie po lodzie, prawda, bo tam rzeczka nam zamarzała, więc no czemu by nie, wariaty małe chłopcy, wtedy jeszcze gimbaza, no to sobie chodziliśmy, chodziliśmy. No i pewnego dnia poszliśmy na taką rzeczkę zwaną Łubinka, czy to nawet rzeczką bym nie nazwał, taki mały strumyczek płynący, gdzie macie, wiesz, takie spady, wodospady można powiedzieć, w których są gromadzone baseniki. To są takie perelowskie baseny, do których w lecie młodzież przychodzi i się bawi. No a w zimie zazwyczaj jeździli na łyżwach na nim. Ale to zanim jeszcze powstały, wiecie, te kompleksy lodowiska w naszym mieście, zanim to było ogólnodostępne dla mieszkańców, to ludzie korzystali z natury. No ale my, małe głupie chłopczyki, sobie po prostu poszliśmy na ten basenik. Z czego upominam, basenik ma jakoś 3 metry lub 4 metry głębokości. No a wiecie, jest zima, jak tam wpadniesz, to o ja pierdolę, jest po tobie. No i tak szybciutko mówiąc, na ten basenik wyszliśmy, no i ogółem tak wiecie, hardkorowo stąpaliśmy po nim, spoglądaliśmy, czy nic się nie łamie. No i staraliśmy się jakby powiedzmy nie wpaść, patrząc na to, czy kra się jakoś, nie wiem, nie łamie. No to oczywiście mój kumpel poszedł sobie, idzie, idzie, idzie. Jedna noga wpadła, szybko łapie się mnie i wyskakuje na brzeg. A że ja jestem pojebany, że ja za mało lata lubiałem takie, ukochałem hardkorowe rzeczy, można powiedzieć wtedy, no to parłem dalej. Bo im bliżej było basenu, czyli tego spadu, tym bardziej był mniej stabilny lód, ponieważ cały czas woda była w ruchu, więc to jakoś tak wypierdalało do góry, przez co lód był mniej stabilny i bardziej mógł się załamać. Było to bardziej prawdopodobne. No i ja tam podchodzę do tego rogu, tak podchodzę, podchodzę, podchodzę i nagle wsiuch, wpadłem. Woda mnie wciąga pod, znaczy w sensie wciąga mnie pod wodę, prawda? Ja tak już ledwo co się trzymam lodu, tak drę się nagle takim głosikiem. Chłopaki, pomóżcie! Tak wydzieram się, staram się chwycić. Kumpel, który właśnie wtedy ze mną był, podbiega do mnie, daje mi rękę, tak podaje, co nie? Ja tak już się chwytam, chwytam, chwytam i nagle patrzę, nie dosięgam, brakuje jakieś 10 centymetrów. No to wziął, pobiegł, powiedział, a chuj, kurwa, radź sobie sam, ja nie chcę z tobą utopić się. A ja sobie myślę, kurwa, ty jebany skurwysynu. No to jakoś tak udało mi się Powiedzmy, w dziwnej pozycji, bo to było jakoś tak, że podniosłem nogę, wykaraskałem się tak, jakoś czołgając, już nie pamiętam tego dokładnie, ale to było jakoś tak 2-3 lata temu. Dokładnie byłem wtedy pierwszy gimnazjum, aktualnie jestem w pierwszym liceum, już połowa semestru minęła, więc 3 lata, no 3 lata już chyba minęły, jak nie 4. Nie no, 3 albo 4 lata, jakoś tak to już tyle minęło. No ale never mind. I teraz nawracając do tych drugich tematów, prawda? Naszego drugiego tematu dzisiejszego, człowieka każdego, jest to, jakby to określić, gra w wyzwania. Graliście kiedyś z kumplami w papier, <laughs> what the fuck? Papier, kamień, nożyce, co nie? Ta gra. No i na przykład, nie wiem, jeżeli ja wygram to w tą grę, ty przegrasz, no to ja na przykład idę sobie kupić kolę za twoje pieniądze, jeżeli ja przegram, to ty kupujesz sobie kolę za moje pieniądze, nie? No i na takiej zasadzie. Ale u nas <laughs> to działało całkiem inaczej, to było, jakby powiedzmy, rozpierdol. Totalny rozpierdol. No właśnie. No i wiecie, graliśmy sobie nad rzeczką, jest marzec, wtedy przypominam, było jakaś minus 5 stopni, o, minus 10, minus 5, to tak w wahaniach było, można powiedzieć. No i my, kurde, byliśmy grupką. Ja, jeden kumpel, drugi kumpel, trzeci kumpel, czwarty kumpel. Była nas piątka razem, wraz ze mną łącznie. Piątka chłopców, którzy są gotowi na wyzwania. No i te wyzwania polegały na czymś hardkorowym. Jako że już wiosna nadchodziła, rzeka w ogóle już nie było lodu, odmarzła, prawda? Już tam lód się nie pojawiał, było całkiem zimno. My jeszcze w kurtkach jesiennych popierdzielaliśmy sobie, więc przypominam sobie, że było faktycznie zimno. No i kurczę, były takie wyzwania jak na przykład do pięciu, Boże, do trzech walczymy, każdy ma po 3 szanse i dwie osoby przegrywają, które mają za zadanie najpierw nago, czyli że wiecie, bez majtek, prawda? Bez majtek mają wziąć, przeskoczyć przez rzekę z takiego dużego spadu. Spad był taka gdzieś różnica była, prawda? Rzeka jest gdzieś taka, spad jest taki. Miało przeskoczyć stąd na ten brzeg, prawda? Co zawsze się kończyło lądowaniem oczywiście w wodzie, nago, i to jeszcze w tym takim strumyczku małym na kamienie się lądowało i tak to zazwyczaj wyglądało. A potem, jak już przeskoczyli nad to, mieli biec taką dróżką boczną, wciąż nago oczywiście, a tu była godzina 16, czyli jeszcze w sumie w miarę ogarnięte, wow, światło było. Mieli biec tą dróżką, dobiec do takiej latarni, która wychodziła która stała na głównej drodze, gdzie auta w miarę, no co 10 sekund jedno auto przejeżdżało. No i stanąć przy tej latarni i przez 2 minuty tańczyć tak, nie wiem, uśmiechając się, odwracając tyłkami, po prostu tańczyć. I to dwie osoby, które przegrały. Oczywiście nie udało mi się znaleźć w tej, jakby powiedzmy, <laughs> nieszczęśliwej, czy może i szczęśliwej dwójce, ale widok jaki był, jaki przeżyłem, jaki można było wtedy zauważyć, był po prostu przedni. Dokładnie, przedni. No i następna sytuacja właśnie jest też z wyzwaniami, bo tego było dużo, ale chcę wam opowiedzieć tylko dwa najśmieszniejsze wyzwania, z czego drugi jest z moim udziałem, oj przepraszam, Gdzie z moim udziałem, gdzie ja przegrałem i tylko jedna osoba miała to zrobić. Bo wiecie, jak byliśmy nad tą rzeczką, to obok są te baseniki, właśnie to jest wciąż ta Łubinka, to nad Łubinką robimy. Tylko że troszkę dalej od tego poprzedniego baseniku. W sumie one się niczym nie różnią, więc to nie ma znaczenia dużego. No i tak czy siak jesteśmy, prawda? No i wyobraźcie sobie tak. My jesteśmy tu, a tu są obok ludzie. Dwóch facetów. No i my tak patrzymy, no bo oni dopiero właśnie wtedy przyszli w tamto miejsce. Tak patrzymy, patrzymy, co by tu zrobić. Już wiemy. Jeden z nas, który przegra, bierze, ściąga siebie do bokserek samych i zaczyna biegać koło nich. Robi koło nich 10 okrążeń, a oni siedzieli akurat, przypominam, robi koło nich 10 okrążeń, blisko, bardzo blisko nich i wraca. No i kurde, przegrałem wtedy. Więc musiałem iść, ściągnąć siebie aż do bokserek, czyli wiecie, normalnie tutaj klatka piersiowa i tak dalej, nogi, wszystko nagie, czyli bez... <coughs> Fucking hell! Ej, statyki. No, więc ściągnąłem się, what the hell? Ściągnąłem spodnie i tak dalej do klatki samej, no i zaczynałem biegać koło nich. Biegnę pierwsze okrążenie, drugie okrążenie, trzecie okrążenie, czwarte okrążenie. Nagle patrzę, jeden z gości wstaje i do mnie tak podchodzi. Chwycił mnie tutaj za barki, prawda? Chwycił i mówi, znaczy przepraszam, i pyta się: chłopie, czy ciebie coś popierdoliło? Ja nie przyszedłem tutaj, żeby patrzeć na twoje pierdolone tyłki, w sensie na twój tyłek, gdzie masz owłosione wszystko. Jak i nie przyszedłem popatrzeć na to, jak ty, jak i twoi popierdoleni kumple skaczecie nago do rzeki. Proszę, wypierdalajcie stąd. Cytuję oczywiście jego. To było po prostu mistrzowskie. Nie mogłem się oprzeć od śmiania, patrzeć mu w oczy i się śmiać, bo to było epickie. Kiedy wróciłem tam i przekazałem im tą nad wyraz smutną, może i smutną wiadomość, tak to można nazwać, no to się zwinęliśmy, <laughs> poszliśmy na inny basen i na innym basenie to odwalaliśmy, gdzie tego pana nie było. No, i to w sumie jest na tyle z dzisiejszego vloga. Mówił do was ShotGrove i zapraszam was do subskrybowania, jeżeli wam się spodobało. Chwila, to było tak, subskrybowanie, jeżeli wam się spodobało. Lajkowanie, jeżeli... Nie, subskrybowanie, jeżeli chcecie więcej człowieków każdych. Lajkowanie, kiedy chcecie... Kiedy wam się spodobało. I komentowanie pod spodem. Hell yeah! Ja jestem ShotGrove i zapraszam was do kolejnych odcineczków. Hejka!